Dobra, dawaj rankę dzika. Spadamy do Diament dwa i można wyłączyć. A, se zagram chyba Reyną dla sportu. Nie pod tryhard. Tak o, se zagram. Pod strzelanie, co ma być, to będzie. Dobra. Żadne granie taktyczne, czekanie, tylko pikujemy i na kilki lecimy.
Yeah, let's roll them, guys. Let's roll them, let's roll them.
Ej, mid. O, sk***.
Go, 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 go.
Został jeden wróg.
Short, last short.
Last copy.
In corner, in corner, in corner.
Short, short, short.
Dobrze, wszyscy docisnęli.
Ograniczam ich wizję. Zabieram wizję. Żałosne.
thirty-four in the, in the, Under.
Został jeden wróg.
Nice.
Został jeden gracz.
Jakbym trafił, to do ugrania było. Bo miał Wandala i byłoby jeden na jeden. Nieźle go kryłeś? A jak miałem kryć? Byłem zasmokowany. Smok spadł i insta dostał łeb nasz. Aha.
Oh, Reyna.
Aha, to było p***ane akurat, że tak szeroko piknął. Już go zgłaszam. To było sus bardzo.
eighty
Co jest? Co jest kur...
Został jeden gracz.
Nie wiem, to jest...
Oh my god. One, one twenty
Ja, oni tak nie pikują, dostaję tapa heada w ułamek sekundy. A ci się napdalają i nic się im nie dzieje.
Nothing in B main.
Ma oni się... First, first bullet, kur... Nie wiem. A, a tu tak te wyglądają, ja p***dolę wam. O, aż lampa zgasła. A mnie to drażni.
Ograniczam ich wizję. Zabieram wizję.
Very close.
Cypher do piachu.
Minus forty.
Both under.
Został jeden gracz. Tam.
Czekała aż piknę tam. Jasny gwint.
I'm gonna go A F K, bro. I'm gonna go A F K. Bye.
No, poszedł awka. Dobrze.
Tam.
Jezu! Ja się ja mam wandala. Nie mam kasy, żeby się wywalić. Jak go tam trafić? Zobaczymy, ile mu zadałem. Dostał heada dwa razy w klatę za sto trzy.
Spike.
Złego flesza chyba dałem, dlatego się wywaliłem.
No nie trafiłem, ale kur...
Tam sieć!
To też jest, po jak oni kur... strzelają. Nie wie skąd... Odwraca się instahead. Co oni kombinują, ty? Czy to nasza Cloak? No nasza! Co do ch...
Where are you, bro? Like, where are you going, bro? Like, where are you going?
Co ona kur... Jeszcze się sra do ludzi.
You would be dead.
Three, but one is.
Side one, side, side.
Nie wiem, czy ja ginę inaczej w tej grze niż one tap jakiś kur... Z opóźnieniem piętnastu milisekund. Co jest?
Uwaga tu.
Trade, bro. Thank you.
Dobrze, niech kierują.
I'm going A.
Zostało trzydzieści sekund.
Heaven. Hedzik oczywiście, a jak? Ty, co jest kur...
Side.
Co tu się kur... dzieje?
How are you? Wait, it's on the left. It's on the left. You heard.
I flash for you and you go. Okay.
Ograniczam ich wizję.
No time no more. A był czas. Był czas. I don't know, man.
Spike. Ograniczam ich wizję. Cel oznaczony.
No i i po entry.
One help.
Cypher do piachu. Mój ult jest gotowy. Zabieram wizję. Został jeden gracz. Został jeden wróg. Trzy dusze.
City, city, city.
Został jeden gracz.
Play time. Yes. Well done, Ray. Well done, well done.
Dobrze w sumie.
Reyna, Reyna, come with us, please. Reyna, please.
Coming short, man. Cannot go all through the main. Okay, short operator. Chuj. Toli. Przecież nie możemy wszyscy iść mainem.
All of you, listen to me. Now listen to me. I'm not gonna stay screaming because I can't be bothered. You guys rush so quickly. Just stop. Just stop. Stay slow.
To jak, dokąd idziemy?
That's all you have to do. Take my back.
Wiel. Go, enter.
Ograniczam ich wizję.
Nie uciekniecie.
He reswings it.
Cypher do piachu.
Here, bro.
Co to kur... What the f is that wall deadlock?
Perfect. One pushing you. One pushing you.
Dlaczego osoba, która najwięcej gada, ma najmniej killi?
Did you guys kill their jet?
Takie mam pytanie.
Two market.
Po tobie.
Go B, go B, go B.
Został jeden wróg.
Nice, nice.
Co ja robię, kur... Już do końca trzeba było dosprayować to.
Doskonale.
Już do końca.
Nice, nice. Ready.
Nie żyj.
Cypher, five Cypher, one mid.
Bez cierpienia.
Został jeden gracz. Został jeden wróg. Znajdę was. Koszmar, zajmij się nimi.
Nice, Fade, well done.
Well played, Fade. Co robisz? Nie wiedziałem, mam, miałem low H P i chciałem na kontakt zagrać, ale mnie zaduszono. Mają eko. O ja dole. Trzeba wypiknąć i bać głowę. Albo nie, z takim H P można w plecy zabić tylko, spójrzmy prawdzie w oczy. No ja dole. No nie wiem, no. Po prostu mnie zniszczył.
Cel oznaczony.
One, three, one, three, one, three, Cypher.
Nie trafiłem. One more heaven. Co jest kur... On bomb, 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 defusing.
Został jeden wróg.
Good job. Graliśmy to, niesamowite. Ta Neon przestała grać kompletnie w defie. Tylko w ataku robiła coś. Heaven, heaven, tam di dam dam dam. Na Heavena chyba Chamber. Chamber albo Phoenix. No to dawaj Chambera i gramy same operatorki.
Został jeden wróg.
Pikujemy. Kurwa.
Na A.
Jadą.
Spike podłożony.
Brim should be low.
Dole! Lewo, prawo, kurwa, zewsząd są. Idę, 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 kur... O, ho, ho.
On site.
Spike podłożony.
Słabiutko.
Ale więc kurwa.
Za daleko.
Nic nie potrafię.
Bomb ba ba Last back side also.
Został jeden wróg.
Will he die?
Został jeden gracz.
seventy.
fifty.
Nice. Nice shot.
O, tak, blisko było, bym powiedział.
Oh, you just take some shit.
Spike podłożony.
O, wiel. Niech to! Jak on to puścił? Żeby było, żeby pokazywało do przebrania.
Za wolno.
Kurwa, fix.
Do widzenia. Stać cię na więcej.
Zostało dziesięć sekund.
Nice.
Szkoda, że...
Został jeden gracz.
Jak szczury, dwóch schowanych.
Czy jest kolejna śmierć?
Został jeden wróg.
Nice, nice, nice.
A broni wziął. Może być. Kurwa. Co to za gówno. Jak? Przecież... To the left? Nie wiem, kurwa, jak to było? Przecież byłem za ścianą.
Został jeden wróg.
Nice.
No i supi.
Został jeden gracz.
Minus seventy on right side.
Right.
Right.
Spike podłożony.
Dokładnie wiem, gdzie jesteście.
Ja dole!
He's low, scan.
One?
He's low? How low?
Like third and minus fifty, so
Minus seventy from me.
No to chuj.
he's like twenty, thirty health.
Ja dole. Nie da się zeskanować aż za tyle H P.
City.
You can plant.
Spike leży na C.
Nie wiem.
Take the spike and plant fast.
Nieśmiertelny.
Za daleko.
Widzę wroga na C.
Uh, on backside. Two backside, two backside.
Został jeden wróg.
One on me, on me.
Doskonale.
Nice.
<laughs> Ale co ja robię? To super drużynko.
Wait on.
Znaleźli moją pułapkę.
Ile tu ludzi jest? Chryste panie!
Back.
One close guard.
O kur... się rozregulowało.
Close me, please.
Świetnie strzelam.
Został jeden wróg.
Team eighty, eight, nine.
Teleport gotowy.
Nice.
Ale szczur gameplay.
Żałuję, że nie mogliśmy dojść do porozumienia.
Cypher A.
Does it go C? No.
Team is playing B.
Aj mi o, o.
Spike leży.
Aj, mój ult jest gotowy.
Ja dole. Are they garage or not?
I think one.
Uh, yes, one on zero.
Został jeden wróg.
No.
Bardzo się starałeś, ale z gry wyleciałeś. No musi być na A. Aj! sto siedemdziesiąt dziewięć wynik bitwy. No nie za dobrze poszło, przyznam. Ale trudno. Dobra, uciekam. Trzymajcie się, do zobaczenia chyba dzisiaj. Chyba. No, będziemy Minecrafta kontynuować, o ile dziś będzie stream. Także żegnam. Pa, pa. Dobranoc, śpijcie dobrze. Pa, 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 pa. Pragnę wziąć cię w podróż, bo walczyć chcę o naszą miłość, jednak nie wiem gdzie. Przyniosłem ci